Droga ekspresowa i autostrada to są trasy szczególne, drogi, które dają kierowcom bardzo duże możliwości, możliwości szybkiego i bezpiecznego poruszania się z dużą prędkością, a zatem bezpiecznego pokonywania dużych odległości w krótkim czasie. Natomiast one wymagają od kierowców również pewnych określonych zachowań. Te drogi narzucają pewien styl jazdy i egzekwują pewne bezwzględne zasady i pewne bezwzględne ograniczenia. Takimi ograniczeniami jest to, że na takiej drodze nie wolno się zatrzymywać ze względu na dużą prędkość, z jaką poruszają się inni uczestnicy ruchu, i absolutnym grzechem, jakiego nie wolno popełniać, jest cofanie bądź jazda pod prąd. Spotykaliśmy się z takimi uwagami czy z takimi sugestiami, jakoby te drogi były źle oznakowywane. Proszę Państwa, nie, nie ma takiej możliwości, ponieważ projekt oznakowania przygotowują ludzie kompetentni. Taki projekt później trafia do zarządcy drogi, do zamawiającego, w tym przypadku do Generalnej Dyrekcji. Jest tam weryfikowany. Niezależnie od tego, kiedy droga jest już gotowa, to oznakowanie poprawione, uzupełnione znajduje się w terenie, jadą nasi pracownicy razem z policją, żeby sprawdzić, czy wszystko zostało zrobione tak, jak należy, i dopiero po tej ostatecznej kontroli możemy uznać, że oznakowanie jest takie, jakie powinno być. I przy takim oznakowaniu nie mamy możliwości wyjechania pod prąd czy zawrócenia. Mówi o tym zarówno oznakowanie poziome, czyli to, które mamy naniesione na jezdni, jak i oznakowanie poziome, wszystkie tablice, znaki i tak dalej. Oczywiście, jeżeli ktoś bardzo się uprze, ignorując wszystkie te oznakowania, może również wjechać pod prąd. Niestety takie przypadki się zdarzają. Natomiast bardzo, bardzo wiele ryzykuje, może się to skończyć fatalnie, nie tylko dla niego, ale też dla innych uczestników ruchu i tego absolutnie robić nie można. Na ewentualny zarzut, że drogi ekspresowe bądź autostrady są niewłaściwie oznakowane, można powiedzieć tylko tyle. Gdyby faktycznie tak było, kierowcy, nie mówię tu o kierowcach zawodowych, ale turyści, którzy przyjeżdżają z Europy Zachodniej, które podajemy, którą przytaczamy często, przywołujemy jako przykład właściwego oznakowania dróg, mieliby permanentne problemy z poruszaniem się po naszych drogach. Tymczasem nie ma tu takich przypadków, żeby turysta z Niemiec, z Holandii, z Francji, z Belgii wjechał pod prąd na autostradę czy drogę ekspresową w Polsce. Jest jeszcze jedna zasada. Jeżeli zdarzy się, że jakimś zbiegiem okoliczności, jakimś cudem znajdziemy się na niewłaściwej jezdni, pamiętajmy o jednym. W Polsce obowiązuje ruch prawostronny.
Droga ekspresowa S8 jest to bardzo ważna droga dla powiatu sieradzkiego i dla układu komunikacyjnego w naszym rejonie, ale należy pamiętać o takich kilku podstawowych rzeczach. Jest to droga ekspresowa dwujezdniowa, czyli tutaj prędkość dopuszczalna pojazdów do 3,5 tony wynosi 120 km na godzinę. Dla pojazdów ciężarowych 80. Należy pamiętać, że poza miejscami wyznaczonymi, czyli mówimy tutaj o mopach, nie ma możliwości zatrzymania się na takiej drodze. To jednoznacznie wynika z przepisów prawa o ruchu drogowym. Ponadto widzimy, że tutaj mamy linie ciągłe, linie przerywane i wiadomo, że w takich miejscach się nie wolno zatrzymywać. Poza tym ważna rzecz, jeśli jakimś cudem nam się zdarzy, że wjedziemy nie w tą stronę i jedziemy pod prąd, no to musimy bardzo szybko ten manewr zaprzestać i zrobić tak, abyśmy jechali w odpowiednim kierunku, bo jeśli dalej będziemy jechali, mówiąc potocznie, pod prąd, stwarzamy bardzo poważne zagrożenie, co się może skończyć tragicznie. Wszyscy wiemy o tym, 2 grudnia na naszym odcinku S8 miał miejsce tragiczny wypadek, 3 osoby zginęły. Także apelujemy o rozwagę. Ponadto jeśli wjeżdżamy na węzły i coś nam się pomyli, chociaż nie ma takiej możliwości, tak? Bo tutaj znaki pionowe i poziome nas prowadzą w odpowiednim kierunku. Ale jeśli by coś się stało, że przejechaliśmy tą drogę, ten kierunek, który chcemy jechać, jedziemy do najbliższego węzła i tam nawracamy. Nie ma nawracania, cofania na drogach ekspresowych. Poza tym, dojeżdżając do dróg ekspresowych, mówimy tutaj o S8, nie korzystajmy z urządzeń typu nawigacja, która nam pokazuje, że jedź w prawo, w lewo, bo to może doprowadzić, że zjedziemy na pas zjazdowy zamiast na pas wjazdu na ekspresówkę. To może spowodować, że stworzymy bardzo poważne zagrożenie i może dojść do tragedii.
Nawiązując do tego, co mówił mój przedmówca, pan komisarz, jeżeli jakimś cudem zdarzy nam się wjechać pod prąd na drogę ekspresową czy na autostradę, pamiętajmy o pewnych zasadach. W Polsce obowiązuje ruch prawostronny, czyli zawsze jezdnia bądź pas ruchu, który służy do jazdy przeciwnej, ma być po naszej lewej stronie i samochody, które jadą po tej drugiej jezdni, muszą jechać w kierunku przeciwnym. Jeżeli zdarzy się tak, że jezdnia, ta druga jezdnia do jazdy w kierunku przeciwnym będzie po naszej prawej stronie, samochody będą poruszały się w tym samym kierunku, w którym poruszamy się my, to jest już sygnał alarmowy. Znaczy to, że jedziemy pod prąd. I jeszcze bardzo znakomym, wyraźnym sygnałem, że jedziemy nieprawidłowo, są znaki. Proszę zwrócić uwagę. Za mną, za moimi plecami jest kilka znaków. Gdybyśmy jechali w prawidłową stronę, odczytywalibyśmy, wiedzielibyśmy, że jeden jest to znak zakazu, jeden jest to znak nakazu. Tymczasem wszystkie, jeżeli będziemy jechali nieprawidłowo, zauważymy tyły tych znaków, plecy, które wymalowane są w ciemno-szary kolor. To samo zresztą dotyczy wszelkich tablic kierunkowych. Dlatego pamiętajmy o tym, jeżeli znaleźlibyśmy się w takiej sytuacji, natychmiast zaprzestańmy jazdy, aby nie sprowadzać na siebie i innych uczestników ruchu niebezpieczeństwa. To naprawdę może skończyć się tragicznie ze względu na bardzo duże szybkości, jakie są dopuszczone do jazdy na takich drogach. Zdarza nam się słyszeć takie pseudoargumenty, Że ktoś nie zauważył wjazdu, bądź czyli węzła, które potocznie nazywa się wjazdami, bądź przeoczył. Przyznam szczerze, nie przemawiają do mnie takie stwierdzenia, jako że każdy z węzłów, czy na drodze ekspresowej, czy na autostradzie, jest odpowiednio wcześniej sygnalizowany. W przypadku drogi ekspresowej, tej S8, na której jesteśmy, bądź każdej innej, z reguły pierwszą informację o tym, że dojeżdżamy do najbliższego węzła, czyli miejsca, gdzie tę drogę można opuścić, bądź na taką drogę się dostać, pierwsza informacja pojawia się w odległości 1,5 kilometra, 1500 metrów. Ona jest później powtórzona w odległości pół kilometra przed węzłem, dużymi tablicami. Zatem naprawdę trudno mi uwierzyć w to, że można takie miejsce przeoczyć. W przypadku autostrad jest jeszcze więcej tych informacji, ponieważ pierwsza informacja, jeżeli chodzi o autostradę, pojawia się na 3 kilometry przed dojazdem do węzła. Przypominamy jeszcze o takich sytuacjach, kiedy jakimś cudem zdarzyłoby się komukolwiek wjechać pod prąd. Patrzmy na oznakowanie. Pamiętajmy, zasadą jest druga jezdnia zawsze musi być po naszej lewej stronie. Jeżeli jest po prawej stronie, natychmiast zatrzymajmy samochód. Kolejne dwie kwestie, na które trzeba zwracać uwagę. Oznakowanie pionowe i poziome. Widzimy za moimi plecami strzałki kierunkowe wymalowane na jezdni. Zawsze to oznakowanie powinno być zgodne z naszym kierunkiem jazdy. Jeżeli jedziemy, nie może być tak, żeby to oznakowanie było w opozycji do naszego kierunku jazdy. No i drodzy Państwo, oznakowanie pionowe, czyli tablice, czyli znaki, my musimy je czytać. Po prostu musimy widzieć, że mamy taki znak, mamy znak zakazu, nakazu, a jeżeli jedziemy po złej jezdni, będziemy widzieli tylko szare tyły, takie jakie tutaj mamy na tej bramownicy.
Kolejna ważna rzecz związana z drogą ekspresową S8 na terenie powiatu sieradzkiego, ale nie tylko, to jest taka, że otrzymujemy informację, że kierowcy ciężarówek zatrzymują się w miejscach do tego niedozwolonych, czyli na pasach przejazdów awaryjnych i twierdzą, że muszą się zatrzymać, ponieważ kończył się czas pracy. Proszę Państwa, jest to nieprawda, nie można tak robić. Istnieją w polskim prawie wyjątki, które pozwalają kierowcy dojechać do miejsca, gdzie może spokojnie się zatrzymać, gdzie może zrobić sobie przerwę. Nie ma takiej możliwości, aby zatrzymywać się na drodze S8 w celu przeprowadzenia przerwy. W takim przypadku, jeśli policja otrzymuje informację, to na pewno policjanci na miejsce dojadą i w odpowiedni sposób wytłumaczą kierowcy pojazdu ciężarowego, że to, co robi, jest bardzo niebezpieczne dla innych uczestników ruchu drogowego, a są to zachowania, które również mogą podlegać sankcji karnej, czyli może być nałożony mandat karny. Także jeszcze raz apelujemy do kierowców ciężarówek, aby nie zatrzymywali się w niedozwolonych miejscach, Na naszym odcinku jest kilka węzłów, na których można zjechać i poszukać miejsca, aby odpocząć i zrobić sobie odpowiednią przerwę.
Proszę pamiętać o tym, że absolutną świętością, dekalogiem kierowcy powinna być taka zasada, że jeśli pomylimy się, jeśli przejedziemy węzeł, na którym planowaliśmy opuścić drogę, bądź miniemy łącznicę, na której powinniśmy zjechać, nie zatrzymujmy się i nie cofajmy, ponieważ sprowadzamy na siebie i innych kierowców śmiertelne niebezpieczeństwo. Naprawdę, drodzy Państwo, może się to skończyć tragicznie. Myślę, że lepiej jest dojechać do następnego węzła, tam zawrócić bądź zjechać na następnym węźle, niż stracić zdrowie lub życie, bądź komuś zrobić krzywdę. Ja może jeszcze przypomnę, że jeżeli chodzi o drogę ekspresową, co do zasady, tu węzły są dosyć gęsto usytuowane w przeciwieństwie do autostrady. Ustawa mówi, że w przypadku autostrady węzły mogą być nie gęściej niż co 15 km. W przypadku drogi ekspresowej co 5 km i na przykład na wysokości Sieradza tak właśnie jest. Proszę zauważyć, że mamy węzeł, dwa węzły po jednej i po drugiej stronie Zduńskiej Woli, mamy węzeł Sieradz Wschód, mamy węzeł Sieradz Południe, później jest nieco dłuższy odcinek, bo do Złoczewa musimy jechać prawie 20 km, ale myślę, że warto nawet dołożyć 20 km jadąc drogą ekspresową, bo to jest 10 minut jazdy, drodzy Państwo, niż zrobić sobie krzywdę. Kłam teoriom, że drogi ekspresowe bądź autostrady są niewłaściwie oznakowane, zadają pewne dokumenty, którymi dysponujemy z naszych kamer usytuowanych przy autostradzie A2, ponieważ pragnę przypomnieć, że odcinek autostrady A2 między Strykowem a Koninem jest objęty monitoringiem i takim monitoringiem będą objęte również pozostałe drogi najwyższych kategorii, czyli pozostały odcinek autostrady A1 w kierunku Warszawy, autostrada A1 w stronę Gdańska, jak również droga ekspresowa S8, na której w tej chwili jesteśmy. Tam widać, że kierowcy, którzy nagle zmienili plan podróży, ignorują wszelkie możliwe oznakowania, wszelkie możliwe reguły, wyjeżdżając na przykład pod prąd, próbując zawracać, czym sprowadzają na siebie i innych ogromne niebezpieczeństwo. Także te filmy stanowią corpus delicti. Ja powiem może tylko tyle. Kiedy informacja o tych filmach i przykładowe fragmenty tego, co zarejestrowały nasze kamery, dotarły do informacji publicznej poprzez dziennikarzy, nagle okazało się, że liczba tych zdarzeń i podobnych gwałtownie zmalała, czyli kierowcy robią to świadomie. Dla nas jest to niezbity dowód wielkiej, ogromnej niefrasobliwości i bezmyślności. Czasami zdarzy się, że musimy zatrzymać się na autostradzie czy drodze ekspresowej, ale Jeżeli robimy coś takiego, to tylko w sytuacji takiej, kiedy nie możemy dalej jechać, kiedy na przykład uszkodzone mamy koło, kiedy zepsuje się samochód w takim stopniu, że uniemożliwia to dalszą jazdę. Pamiętajmy wówczas o kilku świętych, zasadniczych regułach. W podobnej sytuacji zatrzymujemy się na pasie awaryjnym, maksymalnie blisko prawej strony. Włączamy światła awaryjne, włączamy światła pozycyjne, wystawiamy trójkąt około 100 metrów za samochodem. Ideałem byłoby, gdybyśmy mieli na sobie kamizelkę odblaskową. Warto taką kamizelkę wozić zawsze w schowku. W niektórych państwach posiadanie kamizelki wewnątrz samochodu w zasięgu ręki jest obowiązkowe, na przykład w Austrii. I kiedy dopełnimy już wszystkich tych obowiązków, w miarę możliwości przejdźmy za barierę ochronną. Wtedy będziemy na pewno dużo, dużo bardziej bezpieczni.